Binance. Giełda Binance właśnie zakupiła sporo kryptowalut SKI, czyli pies w czapce. Już wcześniej ją omawialiśmy. Natomiast no, coraz bardziej aktywna jest ten coin, czyli warto się nim zainteresować. Jeżeli Binance skupuje, czyli ma coś na rzeczy oczywiście. Miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie kryptowaluta SKI pojawi się na Binance i innych giełdach. Wtedy naprawdę eksploduje w górę do the moon. Także czekamy na listing na giełdzie Binance w najbliższym czasie. Spójrzmy, jaka sytuacja jest na CoinGecko. OK. Czyli co mamy tutaj? Kryptowalutę SKI. Plasuje się na 328 miejscu pod względem kapitalizacji. Market cap to 266 milionów dolarów. I mamy tutaj miliard tych coinów. Max supply. Tutaj widzimy wykres, czyli początek szedł, szedł, szedł powolutku, powolutku, cały czas to nagle eksplodował, troszeczkę spadł i na razie tak góra, dół, góra, dół. Także miejmy nadzieję, że za chwilkę hossa się rozpocznie altcoinów i to wszystko naprawdę poszybuje wysoko, wysoko. Dobra, na jakich giełdach można zakupić? Oczywiście na giełdzie MEXC. Giełda MEXC. Na niej cały czas działam teraz. Przeszedłem z innych giełd. Jest tutaj temat jest bez weryfikacji albo z weryfikacją, w zależności jak sobie tam życzysz. Jest dużo fajnych bonusów, jak działasz, także... No i co najważniejsze, kupę, kupę różnych fajnych coinów od samego początku. Dobra, ok. Spojrzymy teraz może na stronkę ich. To jest ich strona. Bardzo fajna, przejrzysta. Tak to wygląda. Ludzie tu się utożsamiają z różnymi gwiazdami. Można sobie zakupić również tutaj w ich sklepie jakieś bluzy, koszulki. Dobra, przelatujemy na Twittera ich. Twitter, pies w masce narciarskiej. Na Twitterze mamy 22 tysiące obserwujących. Następna fajna informacja. Tutaj ten jegomość. Już przelatujemy. Tutaj jest Michael Collins, jest to polityk. Teraz ostatnio w styczniu, na samym początku stycznia, po raz drugi zakupił za ponad 15 tysięcy dolarów właśnie tą kryptowalutę. Po to, żeby stracić? No nie sądzę. Tutaj zejdziemy sobie na dół, na dół, lecimy. Tutaj tego jegomościa też Wam pokażę, którego też warto obserwować.
Od niego właśnie dowiedziałem się na temat tej kryptowaluty. Jest to Brian Young. Ponad 2 miliony subskrybentów na YouTubie. Od niego właśnie się dowiedziałem o tej kryptowalucie i tutaj po prostu zakupiłem trochę tej kryptowaluty. No nie wiem, czy dużo, czy mało. Przejdziemy tylko na naszą giełdę MEXC. Nie, to nie jest ta. Na drugim profilu. Tutaj. No, na dzień dzisiejszy mam 3400 kryptowaluty SKI o wartości niecałe 900 dolców, czyli tam niecałe 4000 złotych. Też pamiętajcie, że warto mieć w tym cyklu hossy różne memcoiny. Zobaczcie, jakie kapitalizacje są memcoinów, to są niesamowite. Dogecoin. Tu mamy wszystkie najważniejsze memcoiny. Jak widać, nasz Ski Mask Dog też również się tutaj plasuje. Ostatnio miał niezłe wzrosty w ciągu 7 dni, 22%. Teraz są delikatne spadki, dlatego też będzie trzeba je dokupić. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Jeżeli pasuje Ci mój kanał, weź go zasubskrybuj, daj lajka, będę miał radochę, także super, pozdrawiam wszystkich i na razie, cześć.